Witam serdecznie wszystkich miłośników tych osób, bo ja tak myślę, że te osoby, które zaprezentują dziś fotografię, zaprezentowały już, są waszymi miłośnikami i chciałbym na powitanie, żebyście Państwo ich brawami przywitali. Te osoby, które tutaj widzicie, to jest tak: Marta Olszewska. Fotografie Marty to są te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest autorka i brawa za te fotografie dla Marty. Edyta Zaorska. To są fotografie do tego miejsca. Najmłodszy, jak o sobie mówi Tomek, jest jego fotografii tutaj najmniej, ale dlatego, że jest leniem. Ale dodałbym, że to ma też swój plus, bo nie robi ich dużo, a robi dobrze. I to są fotografie Tomka Buczyńskiego. Jest tutaj najmłodsza, ty nie, on jest najmłodszy. Jest Daria Chmielewska i ona ma za to najwięcej fotografii. I ta galeria, jak powiedziałem, przy udziale tych osób wymienionych, po to została stworzona, bo mi się wiecznie marzyło, że w Suwałkach nie mogą ludzie, amatorzy wystawiać swoich prac. Galeria Pakamera jest niedostępna, trzeba 2-3 lata czekać, dlatego że jest taki harmonogram. Tutaj ja myślę, że jeśli ktoś będzie tylko chciał, to potrafimy udostępnić tą galerię. Można to nazwać galerię, bo to jest hall, ale umówmy się, że to jest galeria. My udostępniamy ramy, udostępniamy paszportu Udostępniamy mini katalog każdej wystawy fotograficznej i zaproszenia. I myślę, że to dużo. Oprócz tego konsultacje plastyczne z dwoma artystami plastykami, Kazikiem Gomułko i Wieśkiem Oseskim, i z fotografikami. Głównie będzie Państwem się zajmował, jeśli ktoś będzie chciał. A, zapomniałem jeszcze, tak, przepraszam najmocniej, Ula!
Spokojnie, spokojnie.
Ula, przepraszam najmocniej, sąsiadka.
Taka mała trochę jest, nie zauważna.
Tak. Fotografią zajmuje się już profesjonalnie i te fotografie nie mogę zaprezentować, bo są w tamtej części. Ula, jak już powiedziałem, zawodowo się zajmuje, a tutaj z tej strony kamery jest człowiek, który można powiedzieć, że ona fotografię wyssała z piersi mamy. Ale to odwrotnie, tata był zawodowym fotoreporterem, nie wiem, ze 30 lat w tygodniku Krajobrazy, pracował w telewizji i ona, można powiedzieć, że z fotografią miała do czynienia ciągle.